Można kupić laptopa do tysiąca złotych? Super pytanie, a odpowiedź jest tylko jedna. Tak, da się. Da się kupić u nas na servecom kropka p l laptopa do tysiąca złotych. Dla Ciebie trzy propozycje. Pierwsza z nich będzie to najtańsza, nie powiem jaka cena, bo cenę znajdziesz na servecom kropka p l. Chyba już mówiłem, a jeżeli nie powiedziałem jeszcze raz, to powtórzę: servecom kropka p l. Dell i pięć, osiem gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dysku, Windows dziesięć Professional. Dell pięćdziesiąt trzy zero zero, również na procesorze i pięć, również osiem gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć giga, z Windowsem już tutaj jedenaście, również do tysiąca złotych go kupisz. I ostatnia propozycja. Koneser jesteś? Masz procek i siedem, kupujesz go również do tysiąca złotych. Znajdziesz na servecom kropka p l. Jeżeli jeszcze tego nie powiedziałem, to już nie będę powtarzał. Cześć, czapka!